Szczęść Boże, witam bardzo serdecznie wszystkich telewidzów telewizji Trwam, skupionych przed odbiornikami w kraju i za granicą. Znajdujemy się w Bazylice Mniejszej Matki Bożej Góreckiej na Krajnie, w najstarszym sanktuarium maryjnym na ziemiach polskich. Ziemia krajeńska to ziemia położona na północ od rzeki Noteć, na pograniczu Wielkopolski i Pomorza.
Jesteśmy w miejscu, które swoją historią sięga początków polskiej państwowości, bowiem tutaj w 1079 roku Matka Boża objawiła się na dębie pasterzowi z niedalekiej wioski Rataje. Natomiast historia budowana rękami ludzkimi zaczęła się w 1111 roku, kiedy powstał pierwszy kościółek z bali dębowych i tam został w tym kościółku umieszczony pierwszy obraz Matki Bożej. Prawdopodobnie wisiał on już wcześniej na dębie, na którym objawiła się Matka Boża. Przetrwał w tym kościółku do 1575 roku. Wtedy to właścicielka Łobżenicy, protestantka, podpaliła kościół i spłonął z tym kościołem ten pierwszy, nieduży obraz Matki Bożej. Później jej syn, też protestant, w 1591 roku zarzucił studzienkę kamieniami i przez ten czas pielgrzymi nie przybywali w to miejsce. Dopiero hrabia Kościelecki, katolik, chrześcijanin z niedalekiego Głubczyna, zaczął przybywać w to miejsce z obrazem Matki Bożej Częstochowskiej. Rozstawiał namiot wojskowy i były sprawowane msze święte odpustowe. I w ten sposób kult i pielgrzymki zaczęły na nowo przybywać w to miejsce.
Ten kościół, w którym jesteśmy, powstał dopiero w 1728 roku, a obraz Matki Bożej ukazał się dopiero w 1780 roku. To był obraz z warsztatów ojców Bernardynów i przetrwał on w tym miejscu do 1907 roku. Wtedy to w pożarze ołtarza został zniszczony też obraz. Podpalenie było celowe. Podpalił ten ołtarz wysłannik policji pruskiej, dlatego że ziemia krajeńska to była taka ziemia sporna pomiędzy Prusami a Polską. Obraz, który spłonął, nie został odnowiony w całości, tylko został stworzony prowizoryczny obraz, tylko zostaje namalowane twarz, ręce Maryi i twarz Dzieciątka Jezus, stopy. Dopiero w 1954 roku profesor z Torunia, z konserwacji zabytków, profesor Hoppe, namalował ten obraz w całości, który dzisiaj widzimy, i jest on przykryty koszulką srebrną ze złotymi elementami. W tym obrazie, który widzimy, widzimy już elementy zbliżającego się milenium Polski, tysiąclecia państwa polskiego. Obraz był koronowany w 1965 roku, na rok przed obchodami tysiąclecia państwa polskiego. Stąd też wokół głowy Maryi napis w języku łacińskim Millennium Poloniae et cultus Mariae, 1000 lat Polski i kultu Maryi. W koronie Matki Bożej biały piastowski orzeł z koroną, a wokół główki Dzieciątka Jezus 5 złotych gwiazdek symbolizujących 5 miejsc, w których ginęli misjonarze Świętej Rodziny w czasie II wojny światowej. Jednym z tych miejsc była Górka Klasztorna, dlatego że kiedy wojska niemieckie weszły na ten teren, pierwszą miejscowością była właśnie zajęta Górka Klasztorna, Łobżenica. Stąd wywieziono wtedy 45 księży i braci zakonnych. Skąd taka liczba? Tutaj była drukarnia Posłańca Świętej Rodziny i ci bracia pracowali w tej drukarni, rozwozili potem posłańca po całej Polsce. Stąd też taka duża liczba ich. Oni wszyscy zostali wywiezieni do Paterka niedaleko Nakła i tam zginęli w takiej egzekucji zbiorowej, w której zginęło 250 ludzi. To byli przedstawiciele władz, policjanci, nauczyciele, sołtysi i między innymi księża diecezjalni.
Obecny rok jest rokiem jubileuszowym i dla nas bardzo znaczącym. To rok jubileuszu koronacji obrazu Matki Bożej Góreckiej, którego przed 50 laty dokonał ówczesny prymas Polski, sługa Boży Stefan Kardynał Wyszyński, dokładnie 6 czerwca 1965 roku. Postulatorem tego był biskup gnieźnieński Jan Czerniak. Cała uroczystość zgromadziła tutaj, jak podają kroniki, między 30 a 50 tysięcy ludzi. Na ówczesne czasy to było bardzo dużo. Samej mszy świętej przewodniczył arcybiskup Baraniak, natomiast kazanie wygłosił ksiądz prymas Stefan Wyszyński. Ksiądz prymas był bardzo związany z tym sanktuarium, bardzo lubił tutaj przyjeżdżać jako pielgrzym, nie tylko tak oficjalnie jako prymas, ale także prywatnie i to sobie cenił, że jest tutaj ten spokój i mówił, żeby ten spokój, ten charakter tego sanktuarium zachować. W tym roku obchodzimy już 50-lecie tego wydarzenia, więc jubileusz koronacji, a jednocześnie będzie się to wiązało także z takim uroczystym przekazaniem tytułu Bazyliki Mniejszej dla tej świątyni.
Był rok 1923. Górka była opustoszała, dlatego że w XIX wieku państwo pruskie skasowało wielkie majątki kościelne, między innymi klasztory. Bernardyni, którzy opiekowali się tym miejscem, musieli opuścić to miejsce. Ostatni Bernardyn zmarł w 1848 roku. Stąd też górka była zupełnie opustoszała i była obsługiwana przez księży z niedalekiej Łobżenicy. Dopiero w 1923 roku misjonarze Świętej Rodziny zadeklarowali się, że obejmą to miejsce. No i od tego czasu misjonarze w tym miejscu są. Dziś pracuje w sanktuarium 18 księży. Jest kilku emerytów, którzy przybyli po długich latach pracy na misjach w Kanadzie, w Indonezji. Tutaj są, tutaj służą, posługują w konfesjonale. Jest Apostolstwo Dobrej Śmierci, w którym pracuje trzech księży. Wyjeżdżają na rekolekcje do parafii, gdzie to apostolstwo działa. Apostolstwo liczy sobie dzisiaj 450 tysięcy członków. Poza tym jest tutaj ksiądz, który pracuje w powołaniach. I jeszcze jest redakcja Posłańca Świętej Rodziny, ksiądz, który zajmuje się wydawaniem tego czasopisma, też tutaj ma swoją siedzibę.
Wioska, która przynależy do sanktuarium, liczy niespełna 600 ludzi. Natomiast w niedzielę my mamy tutaj 5 mszy świętych i wszystkie msze są pełne. Ledwo się ludzie mieszczą w kościele. To jest dowód na to, że tutaj 3/4 ludzi to są spoza naszych wiosek. To są ludzie, którzy przybywają w to miejsce. Ale głównie to korzystają właśnie ze spowiedzi świętej. Do każdej mszy świętej jest wyznaczanych co najmniej 4 spowiedników, żeby obsłużyć tę ilość pielgrzymów, ludzi, którzy przybywają, żeby skorzystać z sakramentu pokuty.
Na dzień dzisiejszy to sanktuarium tętni życiem, bo w ciągu roku przybywa tutaj kilkadziesiąt tysięcy ludzi. Związane jest to z różnymi wydarzeniami, zarówno i odpusty, które tutaj są w bazylice, ale także z takimi imprezami religijnymi. I takie najsłynniejsze i najbardziej może znane to Misterium Męki Pańskiej, które jest już odgrywane od ponad 30 lat, gdzie aktorami są nasi parafianie, to jest około 100 osób, którzy już mają swoje role przydzielone i czasami nawet zwracają się do siebie, że tam jest Barabasz, a tutaj jest Judasz. I te misteria gromadzą kilka, kilkanaście tysięcy ludzi. Odgrywane są w okresie Wielkiego Postu. Kolejną taką imprezą, która gromadzi wiele osób, wielu pielgrzymów, szczególnie młodych, to festiwal religijny Maria Carmen, też już od ponad 30 lat tutaj wystawiany. Wiele imprez związanych jest tutaj z tym regionem, dni skupienia dla samorządowców, dla strażaków z Krajny, dla rzemieślników. Od wielu lat jest tak zwane spotkanie u matki, gdzie gromadzą się dzieci, młodzież i osoby dorosłe niepełnosprawne z domów pomocy społecznej i przedstawiają swoją twórczość.
Jest to takie miejsce dla całego regionu, że przybywają tu wszyscy ci, którzy w jakiś sposób chcą odnowić swoje życie. Takie grupy przybywają anonimowych alkoholików, którzy tu swoje rekolekcje przeżywają. Przybywają też więźniowie. Oczywiście korzystają w ten sposób, że też przystępują do sakramentu pokuty, do spowiedzi, przyjmują komunię świętą. Miałem takie zdarzenie, że wychodzili z kościoła, szli po placu i grali pieśń maryjną. I szły babcie, które przyjechały z pielgrzymką i mówią do nich: a zaśpiewajcie nam jeszcze jakąś piosenkę, bo już skończyli. Oni się ustawili, zaczęli śpiewać piosenkę o matce. Oni tworzą własne teksty w więzieniu, więc piosenka miała 12 zwrotek. Przy szóstej zwrotce wszystkie babcie płakały i pytają się mnie, co to za mężczyźni tak ładnie śpiewają. Ja mówię, mordercy.
Mówiąc o wielkim kulcie Matki Bożej, trzeba wspomnieć, że znaczenie tego sanktuarium, tej bazyliki jest bardzo ogromne nie tylko dla mieszkańców, którzy żyją na tych terenach, dla mieszkańców Krajna, ale także dla pielgrzymów i gości, którzy przybywają z najdalszych zakątków naszego kraju, a także z zagranicy. Ludzie, którzy tutaj przybywają, często piszą później w listach, dziękują, że tutaj w tej ciszy spotkali tą wielką łaskę, że zostali wysłuchani, że Maryja naprawdę gdzieś zaingerowała w ich życie, że wspomniała to swojemu synowi i ich modlitwy zostały wysłuchane. Często spotykam się z takimi listami, gdzie ludzie piszą, jak to po prostu łaska zaczęła działać normalnymi cudami, czy to poprzez to, że modlili się tutaj gorąco i żarliwie o dar macierzyństwa, o zdrowie, o pomyślne załatwienie swoich spraw i później, kiedy zostali wysłuchani.
Miałem przypadek jako przewodnik, kiedy tutaj przyszedł pan z Niemiec, gdyż znajduje się tutaj trumienka. Historię tej trumienki krótko opowiem ją. Otóż w końcu XVIII wieku na sumę odpustową do górki przybyła rodzina z Zakrzewa z dzieckiem, które nie widziało od urodzenia. I w czasie tej sumy dziecko odzyskało wzrok. Rodzina w dowód wdzięczności ufundowała dla sanktuarium szklaną trumienkę z postacią Matki Bożej w środku. I w związku z tą trumienką jest odnotowanych wiele cudownych uzdrowień oczu. Ci, którzy przybywali tutaj i pocierali chusteczką o te ściany trumienki swoje chusteczki, przecierali nimi oczy, jest zanotowanych wiele uzdrowień oczu związanych właśnie z tą trumienką. I gdzieś tam półtora roku temu był pan z Niemiec, który miał bardzo silne okulary już, takie no ledwo przez nie widział. I chusteczkę wziął, potarł sobie oczy i pojechał do domu. Po miesiącu powrócił do tych pierwszych okularów, które miał w życiu. Przyjechał, żeby o tym opowiedzieć, bo mówi, już mu groził blisko, groziła mu ślepota.
Górka Klasztorna znana jest także z cudownej wody góreckiej, bo kiedy Maryja objawiła się tutaj na tym miejscu, wybiło też cudowne źródło. Wspomnę o takim liście, które otrzymaliśmy. Niedawno jedna pani napisała, że stwierdzono u niej raka węzłów chłonnych. Kiedy poszła do lekarza, przepisał odpowiednie leki. No mówi tak, ten rak jest złośliwy, trzeba tutaj zastosować jakieś odpowiednie leki, no ale nie wykupiła żadnych leków, przyjechała do górki, ta pani się wypłakała, wymodliła, a później do studzienki i skosztowała tej wody. Wzięła sobie także tą wodę do przemywania swojej twarzy i po jakimś czasie, kiedy dokładne badania zostały zrobione, się okazało, że śladów po raku już nie było.
Tacy widzowie telewizji Trwam, bardzo serdecznie zapraszam tutaj do tej bazyliki, do tego sanktuarium Matki Bożej Góreckiej. Dojazd jest bardzo łatwy. Jest to sanktuarium położone między Piłą a Bydgoszczą, blisko Łobżenicy. Jest to urokliwe sanktuarium, dlatego każdy, który tutaj przybywa, który przybędzie, na pewno zostanie wysłuchany. Matka Boża nikogo nie pozostawia bez odpowiedzi i zawsze wskazuje to, co jest najważniejsze. Ona kieruje naszym życiem, ona prowadzi nas do Jezusa. Warto więc odwiedzać takie miejsca, gdzie szczególnie jest wyciśnięte to piętno czy ten znak Pana Boga na ziemi, gdzie możemy dotknąć tych widzialnych śladów i tych znaczących takich miejsc, gdzie Maria pokazuje, że jest, że się nami opiekuje.